Cześć wszystkim! Dzisiaj po raz pierwszy w tym roku działamy w słowackiej części Tatr. Idziemy sobie właśnie przez Dolinę Młynicką, żółtym szlakiem. No i wybieramy się co najmniej na Furkot, a jak dobrze pójdzie, to również na Hruby Wierch. Dzisiaj działamy w czwórkę. Właśnie mamy wschód słońca. Jest fajny, mroźny poranek. Zapowiada się naprawdę świetna pogoda, więc warto wykorzystać. Doszliśmy do wodospadu Skok. Teraz może bardziej lodospadu Skok, bo wody wiele nie płynie. Jest to wszystko trochę skute lodem. Generalnie to jest miejsce, do którego można sobie dojść zimą jako turysta. Ale że my wspinacze, no to po spełnieniu paru tam drobnych obowiązków możemy legalnie iść dalej. Tak więc teraz tędy i na kolejne piętro doliny. Fajnie wydeptane, więc raków jeszcze nie trzeba zakładać. Śladów też w sumie sporo. Ludzie pewnie chodzili głównie na szatana. Tutaj po prawej stronie piękny widok na Niżnie Tatry. Tam jest Kráľova Hola, widać wieżę nadajnika na szczycie. Kráľova to jest w sumie najwyższe miejsce, jakie mi się do tej pory udało osiągnąć na rowerze. Jak ktoś chce zobaczyć, mam film na kanale. Ja bardzo miło tą wycieczkę wspominam. W ogóle po Słowacji mi się bardzo fajnie i chodzi, i jeździ rowerem. Zaczyna się tak zwany Alpenglow, czyli czerwona poświata na oświetlanych przez słońce szczytach. Tu na Słowacji nie ma tego śniegu jakoś szczególnie dużo. Dość skromna ta zima, nie padało zbyt wiele. Wyszliśmy nad ten próg, a teraz dalej tam w głąb doliny. Dość łagodnym, co prawda wznoszącym się cały czas, ale jednak nie bardzo terenem. Tu mamy staw nad skokiem. Było tam trochę przerwy w okolicach stawu. Jak to na przerwach w zacienionych miejscach zimą bywa, trochę żeśmy zmarzli, więc teraz znowu trzeba się rozgrzać. Sporo dobrego mogę powiedzieć o dzisiejszej pokrywie śnieżnej. Jest dość twarda, fajnie się po tym idzie, nie ma zapadania. Na pewno nas w żaden sposób nie spowalnia. Zobaczymy, jak tam będzie wyżej, szczególnie w słońcu. No ale wydaje mi się, że jest spora szansa, że te warunki będą jednak dość dobre. Mamy kolejny próg doliny do zrobienia. Chociaż ten jest w sumie niewielki. Pewnie parę minut i znowu będzie bardziej płaski teren. Próg zrobiony. Tu wieje coraz bardziej. Z ciekawych miejsc wam mogę pokazać szatana. Tutaj odbija letni wariant, ale ze względu na mało śnieżną zimę to teraz też jest przedeptany. Raczej bez większego ryzyka można tędy chodzić. My natomiast schodzimy tam i będzie do zrobienia Jeszcze jeden próg. Wydaje mi się, że albo zawiało dalsze ślady, albo ich po prostu nie ma. No tyle, że to nie jest żaden problem. Sami zrobimy. Śnieg jest dość twardy. Fajnie się po tym idzie, więc nie powinno nas to jakoś w ogóle spowalniać. Jednak znalazłem tutaj jakiś stary, częściowo zasypany ślad. No i jak jest tam dalej, no to myślę, że może być albo na Szczyrbski, albo gdzieś w okolice Furkotu bądź Bystrej Ławki. Z tego miejsca pojawił się w końcu widok na nasze dzisiejsze cele. Tu jest Furkot, tu jest Hruby. Oba już nieźle oświetlone. Widać, że na grani sporo śniegu, no ale zobaczymy. Myślę, że przynajmniej jeden z nich uda się zdobyć. Teraz to i my jesteśmy w słońcu, więc zaraz się zacznie robić przyjemnie ciepło. Jednak ten poranek był dość mroźny. My zaraz też zaczniemy robić podejście na kolejny próg do Capiego Stawu, ale tu wam najpierw pokażę miejsce upamiętniające katastrofę śmigłowca HZS-u. Tu nawet są jeszcze jakieś szczątki maszyny. Rozbił się w roku 79. Zginęło 7 osób, więc tu jest ładna tablica pamiątkowa. Tablica zostaje tam. My już na podejściu. Tu jest ciągle wydeptane. Prawie koniec podejścia. Szybko poszło. Zaraz będziemy nad Capim Stawem. Jesteśmy nad stawem, choć stawu nie widać. Teraz go trzeba będzie obejść. No i pójść tamtym grzbietem do góry. Zejdźmy więc w okolice tafli. No i myślę, że tu można w miarę bezpiecznie przejść. Staw pewnie zamarznięty, tak czy siak, ale mimo wszystko nie jest duży, łatwo go obejść, więc po co ryzykować. Tu już trochę więcej zapadania, ale też jak najbardziej znośnie. Ciężko to nazwać w ogóle torowaniem. Staw za nami. Tu Marek odważny idzie po tafli, a my tu już zaczynamy kolejne podejście, powoli odbijając w stronę bystrego przechodu. Myślę, że pora na czekan, a zaraz również na raki. Raki ubrane, jest lonża do czekana, jest uprząż, no więc można śmiało iść dalej w stronę Furkotu, tylko będzie się trzeba zastanowić, jak tam dokładnie wejść. Okej, pomysł w sumie mam. Podejdziemy tym zboczem, potem ten żleb, no i na Furkot.
Myślę, że jak będzie spoko śnieg, to to się zrobi bezproblemowo. No to idziemy na wprost. Nie ma się co bawić w żadne obchodzenie łagodniejszym wariantem naokoło. Jest to w miarę fajnie wyśnieżone. Powinno spokojnie puścić. Żleb się z tej perspektywy wydaje trochę stromy, no ale jestem praktycznie pewny, że wraz ze zbliżaniem się do niego się bardzo ładnie położy. To już pokrywa niestety nie taka fajna, jak była tam wcześniej. Jest trochę zapadania się, szczególnie przy kamieniach. No ale tak czy siak trudności znikome. Zaraz będzie żleb, a ja wam mogę jeszcze teraz pokazać Bystrą Ławkę. Ona jest tam. Mamy żleb. W żlebie trochę więcej śniegu, ale o fajnej konsystencji. Nieźle się tu stopnie robi. Jest w miarę jednorodny, więc nie ma co narzekać. Tak to wygląda za mną. Idziemy sobie tutaj lekkimi zakosami, a do góry jeszcze kawałek. Myślę, że 15 minut podchodzenia i wyjdziemy ze żlebu. Zimno trochę w palce od kopania stopni. Dzisiaj ten dzień jest mimo słońca dość mroźny. Zaraz wyjdę ze żlebu. No i tam do Furkotu już zostanie naprawdę kawałek. Docieram do grani i teraz zobaczcie. Tu jest Furkot, tu jest Krywań, tutaj Krótka, Ostra, a tutaj grań Solisk. Widoki rewelacja, ale myślę, że z góry będą jeszcze lepsze. Stąd na szczyt to pewnie 5 minut. Nie sądzę, żeby było więcej. Zostało może kilkanaście metrów i będziemy na szczycie. No i jest Furkot, a za nim kawałek dalej Hruby. W sumie grań nie wygląda źle. Myślę, że jest realna szansa, żeby się tam wdrapać. Widoki z wierzchołka naprawdę super. Tu mamy wspomniane już Solisko, Krywań, Krótka, Ostra. Tu po polskiej stronie między innymi Giewont Kasprowy. O Hrubym już wspominałem. Z tej strony między innymi Koprowy, Cubryna za nim, tu Mięgusz Wielki, Pośredni, Czarny, dalej Hińczowa Turnia i Wołowy Grzbiet. Nad Wołowym Grzbietem Niżnie Rysy, dalej Durny, Rysy, Łomnica, Wysoka, Gerlach, Kończysta, Szatan. Idę na rozpoznanie. Póki co wygląda to dość spoko.
Tu jest uskok, więc trzeba zejść tędy. O tyle, że tu już kamera na kask pójdzie. Schodzimy tu. Raczej przodem by trzeba. Tu jest łatwo. Dobra, no to pierwsze zejście zrobione. Teraz lekko pod górę. I tu będzie drugie zejście. Nie ma tego łańcucha, może go będzie... A nie, dobra, jest ten łańcuch. To bez problemu się zejdzie. Jedno z tych miejsc, gdzie mamy łańcuchy poza szlakiem. A! <laughs> Łańcuch jest luźny na końcu. Uwaga, teraz, moi drodzy, trawers. Zejście na przełączkę i wchodzimy na grań. Grań będzie momentami wąska. Wąska grań, ale fajna grań. Tu będzie ciekawie. Nieźle! Przynajmniej ja się tu czułem całkiem spoko. Trzeba się tulić do tych skałek. Było kolejne trochę trudniejsze miejsce, ale to już po wszystkim, więc możemy kontynuować podejście. Tu się trawers zrobi bez problemu. Nie trzeba iść raczej górą. To teraz góra. Okej. O, jak ładnie ekipa wygląda tu w tym miejscu.
To może fotę jakąś zrobić.
A zrobię pewnie. Mamy kawałek łatwiejszego terenu. Tutaj grań szeroka, więc troszkę odległości nadrobimy. Pamiętam, że jak to szedłem latem sam, no to niecałe 10 minut z jednego szczytu na drugi. Teraz z wiadomych przyczyn wolniej, no ale mamy czas. Znowu trochę węższe miejsce i nie do końca wiadomo, co jest pod spodem, więc trzeba wydeptać.
Uwaga, płyty! Co nas tu czeka dalej? Tu chyba górą cały czas będzie trzeba. Tutaj były kolejne drobne trudności.
Kurde, jeszcze kawał drogi.
Nie, co ty. Łatwy odcinek, ale trochę zdradliwy. Pod kątem tego, na co można stanąć. Nie mam dla Państwa dobrych wiadomości. I teraz trzeba wspinać tu. Ale chyba trochę bokiem. Ten początek taki dość wymagający. Potem wydaje mi się, że coraz łatwiej. Trawersuj to z prawej! Z prawej, no! Okej, no i Hruby jest tutaj. Więc jeszcze kawałek ośnieżonej grani nas czeka.
Zawarła sygnał na
Czekaj, właśnie zaraz zobaczę.
Bo Michał to musi nogą stanąć na najwyższy.
Fajnie by było, ale... O, tak mi wystarczy. Wierzchołek mamy zaliczony. Przerwę sobie idziemy zrobić tam na tym drugim, niższym. Jest wiele więcej miejsca, wygodniej.
Kod 1, 2.
Tu wierzchołek, kawałek dalej zasłużona przerwa. Tam piękna panorama, dość podobna do tego, co opisywałem z Furkotu, więc chyba nie będę się powtarzał. Sam Furkot jest tam. My sobie robimy trochę postoju, no i będziemy wracać, no bo to jeszcze może nie jest długa grań, ale na pewno banalna też nie. Schodzimy stąd, była przerwa z 15 minut, nadal jest chłodno, ale słońce świeci, więc całkiem przyjemnie się tu siedziało. A teraz musimy wrócić na Furkot. Jak widać, coś co latem jest na 10 minut, jak się sprawnie porusza. Zimą potrafi zająć naprawdę sporo, szczególnie jak trzeba przetorować. Myślę, że mamy prawie połowę grani zrobione.
I to w sumie to trudniejsze pół.
I to w sumie to trudniejsze pół, choć będą jeszcze wymagające miejsca. Kolejny, nieco bardziej wymagający odcinek. Serio to było to? Ale się tu już ubiło. Jak to torowałem, to kompletnie inne wrażenie, a teraz dość łatwo. No i do Furkotu już tak naprawdę niedaleko. Została końcówka na Furkot. Wszyscy przeszli. Ja zamykam stawkę, więc może aby było fajniej, to spróbuję to przejść bez tego łańcucha. Dobra, mamy z powrotem Furkot. Furkot minięty. Schodzę na przełęcz. Dobra, mamy przełęcz. Idziemy jeszcze na Bystrą Ławkę. Ale nie chcecie podejść w takim razie na Bystrą Ławkę trawersem tam?
A patrz, to jest ślad pewnie. Możemy, Michał.
No, to chodźmy na Bystrą. Nie było w sumie Bystrej Ławki w planach, ale skoro jest blisko, to warto podejść. Miejscami jest tu dość twardo, ale już w sumie prawie przełęcz, więc się bez problemu wejdzie. Ale fajnie zamroziło łańcuch.
Idziemy na drugą stronę, jest ślad.
Wiem, z obu stron są łańcuchy. Dobra, spróbujemy wyjść bez łańcucha.
Zerowy teren. To możliwe.
Jest tu miejsce, czy to jest takie wąskie?
Wąskie, ale to jest maszyneczka.
Wąskie. Dobra. Mamy bystrą ławkę.
Zobacz, mamy ślad, ślad.
Co tu widzimy, Maro? Widzimy krywań, widzimy? Widzimy ostrą, a tam dalej to szpiczaste to nie jest krótka, co nie?
Ostrą i krótką.
A z drugiej strony widzimy Szczyrbski, pośredni Mięgusz, Wielki Mięgusz, Koprowy. A tam jeszcze widać kawałek Wysokiej i Łomnicę. Natomiast końcówka podejścia tu wyglądała tak. My sobie tu zrobimy dosłownie parę minut przerwy i potem schodzimy w dół. Do góry było bez łańcuchów, więc dla odmiany na dół też będzie bez łańcuchów. Nie no, tu jest akurat łatwo. Nie uważam, żeby były jakieś niezbędne. Okej, i zrobione. To teraz nadstaw wariantem w zasadzie dowolnym. Chyba się nawet lepiej na chwilę obrócić, bo tak można naprawdę dość szybko schodzić. Bardzo ładne tempo, Marek. No, myślę, że do stawu to zejdziemy ekspresowo. Zejście idzie całkiem fajnie. Bystra Ławka tam, Furkot tu, Hruby tu. Generalnie bardzo fajny dzień. Udało się zrobić nawet więcej niż wariant optymistyczny zakładał, więc ciężko nie być zadowolonym. Mamy staw, no i myślę, że w tym momencie mogę nagrywanie skończyć. Tu już zostaje zejście do Szczyrbskiego Plesa po naprawdę łatwym szlaku, więc żegnamy się, a ja Wam standardowo bardzo dziękuję za obejrzenie odcinka i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym. Cześć!